Siemanko, witam was bardzo serdecznie na nowym filmiku na kanale Hanys Oberschlesien. Dziś zapraszam na filmik tatar byda robił z polędwicy wołowej. Sam mōm kilo polędwicy wołowej eleganckiej, żech se kupił, ôbejrzyjcie sie, jako fajno mięsisto. Bez żadnych przerostów, bez niczego. Tu żech se ino ta błona leko ściōł. Do tego byda potrzebowoł jeszcze ôgōrek kiszōny, cebula, jajko, jajko mōm sparzōne, żōłtko to jest ino, woda mineralno, ôlej, sōl, pieprz i trocha Maggi. Jo, dowōm maga, fto niy chce, niych niy dowo, mie lepij smakuje, jak do tataru jest trocha Maggi dane. Wy se dejcie abo niy dejcie, jak tam chcecie, niy? No, a jo wos zaproszōm na filmik. Teroz wezna i se trocha pokroja ta polędwica wołowo na take plastry, fajne, ciynkie. Mōm sam kilo polędwicy wołowej. Tak, plastry już żech se pokroł. Teroz se to wszystko byda siekoł na drobne kawałki. Nojpierw se to tak w take paski fajnie pokroja. A teroz fajnie siekōmy. Tak, moja polędwica już mōm cało fajnie posiekano. Teroz se jōm wciepujymy ino. Mōm sam tego kilo. Powiym wōm, tutaj kosztuje 40 euro, płaciłech za kilo polędwicy wołowej. Tak, i teroz byda se to doprawiōł ino. Biera i sam leja wody mineralnej, ôleju, trocha soli dōmy. Wiadōmo, wy se to doprawcie do smaku. Jo cały przepis ôstawiōm wōm pod filmikiym. I teroz pieprzu, pieprz czŏrny mielōny. Jo se dowōm trocha wiyncyj, bo mi tak bardzij na ôstrzejszo tatar, wiycie, smakuje. I trocha Maggi kapnymy. I teroz se to fajnie ino wszystko wymieszōm. Teroz se trocha doprawimy. Tak.
Tak, i tatar mōmy wymieszany. Terŏ pychota. Doprawcie tyż se go dobrze, jak bydziecie robić, żeby wōm smakowoł. A co? Jŏ terŏ biera taki kawałek. I fajnie kładymy se na talyrz. Tu se fajnie łyżkōm zrobimy takõ dziura, żeby nōm fajnie nasze żōłtko tam wpadło. Bo wiadōmo, jak jycie, to se musicie to potym wszystko razym wymieszać, niy? Ô. Tak. Terŏz fajnie dōmy se ôgōrka. I terŏz se to fajnie przistrojymy ino pietruszeczkōm. I tu mu dōmy mało. I tatar Hanysa fertiś. Tak wyglōndŏ na talyrzu. Jŏ zarŏz kosztuja. Zajadōm. Wōm życza smacznego, jak bydziecie kosztować tatar Hanysa. Pozdrowiōm wŏs, zaprŏszōm wŏs na moje inne kanały. Linki mŏcie pod spodym, jak klikniecie mały trójkōnt. Zaprŏszōm wŏs tyż na kanał Vlogi Hanysa, tam se wciepuja byle jakie filmiki. Sorry sam za jakeś dźwiynki, jak żeście słyszeli, bo to była moja korcia. No, niebawym nowy klip, nowy teledysk Hanysa z rapu. Zaprŏszōm jeszcze tych, co niy zasubskrybowali, jeszcze majōm na czerwōno sam tyn knefel, naciście subskrybuj. Zarŏz wyskoczy wōm po prawej strōnie dzwōneczek, naciście dzwōneczek z dwōma kreskami, żeby dostŏwać powiadōmiynia, jak Hanys wciepuje filmiki. Bo jak tego dzwōneczka niy naciśniecie, to niy dostaniecie powiadōmiynia, tak to robi YouTube. Jŏ wŏs pozdrowiōm, my widzymy sie w nastympnych filmikach. Życza wōm smacznego jeszcze rŏz. Trzimejcie sie i do nastympnego. Cześć!